Na całym świecie, od Paryża po Brisbane, od Kopenhagi po Dubaj, miliony instalacji kanalizacyjnych w obiektach takich jak domy, fabryki, mosty, okręty i platformy wiertnicze noszą tę samą nazwę. Geberit HDPE. Geberit HDPE stosuje się głównie do instalacji kanalizacyjnych w budynkach. Szeroka gama rur, kształtek i połączeń daje możliwość optymalnych rozwiązań w każdym budynku, od piwnicy aż po dach. Film przedstawia najważniejsze aspekty sukcesu systemu Geberit HDPE. System jest łatwy i szybki w montażu, spełnia najwyższe wymagania jakościowe i sprawdził się w praktyce przez wiele lat. Stosując złączki elektrozgrzewalne, można łatwo przy użyciu niewielu narzędzi zmontować kompletną instalację z różnych kombinacji rur. Złączka elektrozgrzewalna zapewnia 100% szczelność połączenia. Należy oczyścić końcówki rur, założyć elektromufę, podłączyć elektrozgrzewarkę i nacisnąć przycisk startowy. Wskaźnik pokazuje pomyślne zakończenie procesu zgrzewania. Ostateczną kontrolę przeprowadza się, zanim instalacja Geberit zniknie pod ziemią na wiele dziesiątków lat. Doskonała odporność na uderzenia i elastyczność materiału, jak również długa jego żywotność umożliwiają osadzenie instalacji w betonie. Takie rozwiązanie zapewnia klientowi dodatkowe korzyści. Prostsze układanie rurociągów, łatwiejsze projektowanie, montaż bardziej efektywny. Innymi słowy, Geberit HDPE jest łatwiejszy, pewniejszy i bardziej ekonomiczny. Doradcy techniczni firmy Geberit chętnie pomagają rozwiązać każdy problem w projektowaniu systemu kanalizacji. Szczególnie dogodną metodą projektowania systemów Geberit HDPE jest posłużenie się naszym programem komputerowym. Komputer wspomaga prace projektowe i pomaga uniknąć błędów.
So, hier hätten wir den Plan, die ganze Leitungsführung. Die sind jetzt so
Program umożliwia nie tylko projektowanie, ale również sporządza listę materiałów i oblicza długości odcinków rur do przycięcia na budowie.
die ganzen Rohrstücke, Dimension, Länge. Das da muss ganz
Zgrzewanie doczołowe jest najprostszą i najbardziej typową metodą łączenia. Przy niewielkiej pomocy metodę tę mogą łatwo i szybko opanować nawet początkujący wykonawcy.
Jetzt ist der Schweißnaht bereit. Man nimmt sie weg, sie zusammenfügen und jetzt Druck ab. Das ist die Skizze zum Vorfärben.
Dodatkowa korzyść wynikająca ze stosowania Geberit HDPE to prefabrykacja. Prefabrykacja umożliwia przygotowanie instalacji całej łazienki w warsztacie.
Ist das alles zusammen.
Prefabrykacja to szereg udogodnień dla montera. Wstępny montaż instalacji przeprowadzany w czystym i dobrze wyposażonym warsztacie jest zdecydowanie bardziej efektywny. Praca na budowie jest zredukowana do minimum. Dzięki unikalnej technologii zgrzewania, dużej wytrzymałości połączeń i lekkości materiału, prefabrykowane elementy instalacji można bezpiecznie transportować z warsztatu na budowę. Prefabrykowane elementy instalacji są teraz gotowe do zmontowania w jeden spójny system. Kolejna metoda połączenia, która zostanie zastosowana, to kielich kompensacyjny.
Du musst einfach aufpassen, dass das fest ist.
Koniec rury jest fazowany, głębokość wsunięcia zmierzona i zaznaczona w sposób widoczny. Zaślepka ochronna zostaje usunięta, a uszczelka posmarowana. Kielich kompensacyjny stanowi rodzaj połączenia, a jednocześnie kompensuje liniowe wydłużenia termiczne rurociągu.
Przy użyciu złączek elektrozgrzewalnych pozostałe prefabrykowane elementy mogą zostać połączone nawet w bardzo trudnych sytuacjach. Piętro wyżej w łazience podejścia kanalizacyjne do przyborów wykonuje się na miejscu. Niedokładności w robotach murarskich nie stanowią problemu. Geberit HDPE pozwala dostosować się do warunków na budowie. Przy użyciu kolan i odcinków rur można szybko znaleźć indywidualne rozwiązanie, stosując jedynie kilka narzędzi. Własności Geberit HDPE były sprawdzone i poświadczone w niezależnych ośrodkach badawczych w różnych krajach. Dodatkowo firma Geberit stale wykonuje wyrywkowe testy materiału w swoich własnych laboratoriach. W laboratoriach specjalną uwagę poświęca się połączeniom. Złączka elektrozgrzewalna jest poddana działaniu siły rozciągającej ponad 1300 kg i wytrzymuje to. Zwykłe połączenie zgrzewane musi wytrzymać równie wysokie obciążenie. Nie tylko nasze systemy, ale także produkty konkurencyjne są poddawane naukowym badaniom zgodnie ze ściśle określonymi wymaganiami. Ten test pokazuje ogromną odporność Geberit HDPE na temperaturę w porównaniu z rurami PVC. Zgodnie z licencją firmy Geberit rury z polietylenu w końcowej fazie produkcji poddaje się specjalnej obróbce cieplnej, odpuszczaniu. Zmniejsza to naprężenia mechaniczne w miejscach łączenia i mocowania w porównaniu z rurami nieodpuszczanymi. Zwiększa to pewność i niezawodność systemu Geberit HDPE. Wyższa jakość materiału Geberit HDPE niż PVC jest najbardziej widoczna w teście na udarność.
Produkcja dokładnych kształtek wymaga sporo znajomości rzeczy. Geberit inwestuje w wysoką automatyzację procesu produkcji. Tu możecie Państwo zobaczyć różnorodne kształtki z polietylenu produkowane zgodnie ze standardem ISO 9001. Wysoka jakość, praktyczna pomoc i szerokie wsparcie w postaci doradztwa technicznego i szkoleń stawiają Geberit na wyróżniającej się pozycji w dziedzinie systemów kanalizacyjnych na świecie.